Ok, a więc wysypałem w tym momencie na siebie zbiór około stu pięćdziesięciu do dwustu widokówek pocztowych, ale to nie wszystko, ponieważ niektóre z nich były pocztówkami dźwiękowymi, czyli wiecie, zwykła pocztówka z dziureczką w środku i laminatem z wytłoczoną muzyką. Jak widzimy dalej, yy, cuduję, wymyślam. Starałem się być wtedy spontaniczny. Nie odtwarzałem żadnej roli. To nie były odtwórcze role. O, proszę zauważyć, o tutaj na przykład można zauważyć bohatera głównego całego zajścia. Oczywiście na tamte czasy o tym nie wiedziałem. Do tego musiałem nie tylko dojrzeć, ale doświadczyć pewne okoliczności, o których później.
Czego wariacie rozrzucasz?
Ja, filmujemy się.
No i upychasz potem, wiesz co.
Ja się zmęczyłem już.
O.
Mi też już ramię boli.
A my się już filmujemy.
Rób porządek.
Tutaj <laughs> jakoś w taki nieumiejętny sposób narzuciłem sobie, aby przez krótką chwilę zabawić potencjalnych widzów robotem z breakdance'u. Tutaj włączył mi się element nie tyle co zbieractwa, tego co naśmieciłem, co rozrzuciłem, ale przede wszystkim taki motyw jakiegoś dziwnego, patrzcie, Golluma. Już wtedy, kiedy nie było jeszcze ekranizacji Władcy Pierścieni, Połączyłem jakby golenie z... O, a teraz pływam, patrzcie, pływam rękami. Rękoma. Tak, ktoś powiedziałby, że tutaj pokazuje znak iluminacji, czyli cicho. Nieprawda. Jak na tamte czasy zrobiłem tak, mając świadomość, że w pokoju obok są moi rodzice, więc trzeba ciszej. O, tutaj ciekawy przykład. Wygląda, że niby głowa mnie boli, no bo w zasadzie chciałem tak to odtworzyć aktorsko niejako, ale złapałem się jednocześnie za włosy, sprawdzając, czy oby mi się fryzura nie zepsuła. W jakiś sposób wtedy zależało mi, żeby nie mieć kogucika. No czaicie coś takiego? Kolejny przykład tego, że wystarczyło zaledwie, zaledwie dwie trzy sekundy. Po moim zmęczeniu w zasadzie został tylko cień. Nagle zerwałem się, jak gdyby z nowymi siłami, jak gdybym, nie wiem, zjadł fasolkę uleczającą. Cudowną fasolkę. <laughs> A było to nic innego jak po prostu wykrzesanie ostatniej iskierki siły, aby posprzątać ten cały bałagan. Więc w ten sposób niby to, że dalej coś się dzieje, no posprzątałem, czyli te wszystkie widokówki spakowałem do worka z powrotem. Swędziała mnie pacha, więc zachowałem się jak małpa teatralnie, drapiąc się. Wyglądało to tak, jak orangutan, który drapie się po, pod pachami. Tanio ubrany jak na swoje czasy i lata. Dżinsy jakieś używane, przerabiane z nogawkami, oczywiście koszulka po wujku przerabiana.
Ciekawy przykład tego, co miałem wtedy w głowie. W wieku czternastu lat, no, w szkole podstawowej razem z kolegami udawaliśmy właśnie małpoludy, ludzi takich pierworodnych, pierwotnych z ery kamienia łupianego czy z, z jaskini. Nie wiem dlaczego, ale tą żuchwę tak pokazywaliśmy, jakbyśmy byli, nie wiem, jakimś stadem kazirodczym czy coś. No i tutaj mój numer popisowy, który <laughs> może niektórych szokować i no, proszę wybaczyć. Czasami robiłem coś takiego, że wiedząc, że pewna struktura jest delikatna, na przykład, o, nie wiem, tej, co to jest, krzesełka, widziałem, że to jest taki blacik delikatny. No, zacząłem uderzać w to głową, bo widziałem, że efekt będzie świetny, ponieważ dźwięk jest większy niż całe uderzenia, a mi się nic nie dzieje. Moment, w którym odtworzyłem w głowie niejako scenę gigantów rzucających na przykład wielką, olbrzymią wieżą gdzieś w obszar horyzontu, prawda? <laughs> Taki mi się włączył epicki, że tak powiem, humor fantasy. Jak wiadomo, nie, nie <laughs> zrobiłem tego, nie rzuciłem tym czymś, co, co miałem. To miało tylko wywołać efekt, nie jestem idiotą przecież. Dalszy proces sprzątania, niby przy okazji wymyślania, a jednocześnie wygłupiania. Jest to całkowicie spontaniczna rola, z której potrafiłem nie wychodzić nieprzerwanie w tamtym okresie, ponieważ no nie każdego było stać na kamerę, żeby to uwiecznić. A ja chciałem akurat. W tym momencie, w tym momencie chciałem zaaranżować, że niby jestem w tak zwanym właśnie Big Brotherze. Wtedy nie było to określenie znane. Przypominam, to były lata osiemdziesiąt dziewięć. Ja w każdym razie z tej całej decyzji udałem, że się przewracam, że nie wiem, co się dzieje, że niby nie wiem, że jestem filmowany, słuchajcie. No, w każdym razie chciałem udać, miałem takie pomysły, że chciałem właśnie, o, że niby z misiem idę spać, przykrywam się, kładę, że niby normalna rodzinka. I nagle uderzyłem się w głowę, co mnie zabolało bardzo. Zdenerwowałem się.
No, a jak to jest ze mną, powiem wam, że jak się zdenerwuję, to wtedy mogę tego nie pokazywać po sobie, ale <laughs> zaczyna przy, przy, przeze mnie przemawiać, że tak powiem, demon, który objawił się czymś, czego nie widać w całym, znaczy w tym filmie. Kolega się zaśmiał. O, to był taki element erotyczny. No i nic. Efekty tego już widać dalej. I nagle aktorsko zaczynam udawać, że się wszystkiego boję, że wszystko mnie przeraża, czyli tak według powiedzenia, że boi się własnego cienia. Proszę spojrzeć, nawet ten obrazek święty, ponoć ikona, ale nie, tu chodzi o to, że i szkocka krata tego koca jest bardzo znacząca w dalszej opowieści. No bo taki, po takiej akcji teraz naprawdę się zmęczyłem. Niedługo potem będę się chłodził koszulką po prostu swoje poty. Ale zanim, ale zanim to nastąpi, <laughs> dalszy ciąg sprzątania, czyli żeby nie zostawiać nadmiernego bałaganu, ponieważ tu mogłoby to stwarzać zagrożenie, mógłbym się poślizgnąć.
Ich Schwaben der Traum.
Tu, nastąp, tu nastąpiła ciekawa sytuacja, ponieważ ze zmęczenia i złości, że tak się z siebie robię durnia, powiedziałem coś, co nie ma sensu tak naprawdę, ale wtedy i teraz wiem, co to znaczy. Chciałem przez to wyrazić, że to wszystko przez traumę spowodowaną przez Niemców. Dokładnie. Czyli mi chodziło o poprzednie wcielenia już wtedy na poziomie duszy. Widać to było po momencie refleksji na twarzy. Tu pokazany jest element psychologiczny autodestrukcji związanej z tą ową traumą.
Jednocześnie, jednocześnie bardzo szybko uzmysłowiłem sobie, że to tylko aktorstwo. Stanąłem na baczność, bardzo równo, czego nie widać było po stopach, ale nagle poleciałem po, po spokój. No i odczułem natychmiastowy groove, że tak powiem, radość z osiągniętego celu. W głowie w tym momencie miałem taki beatbox rap, wiecie, West Coast z Ameryki z lat osiemdziesiątych.
Chwila.
A tu przykład tego, jak wygląda filmowanie i kadrowanie przeze mnie w tamtym czasie. Ustawiłem kamerę gdzieś na statywie lub yy, na jakimś meblu, tak aby kadr był prosto w miarę. Yy, chciałem nagrać właśnie kilka ruchów spontanicznych dance'ów przy muzyce, którą wtedy słuchałem, techno lat dziewięćdziesiątych. Jednak wcześniej kolega mnie filmował, jak widzieliście. Już wtedy marzyłem o graniu takich kompozycji samodzielnie na klawiszach, jednak mnie nie było na to stać. Jestem właśnie u kolegi w domu. Przez takie tańce w późniejszym okresie życia no, powykręcałem sobie rzepki w kolanach, no i oczywiście poskręcałem też kostki w stopach. Yy, ponieważ było to zbyt głupie. Taniec takiego, wiecie, świętego Wita, czyli objawiało się to konwulsjami połączonymi z takim wyrzutem, że tak powiem, całego ciała. Po jakichś głupich wyczynach albo nieudanych na przykład skokach, gdzie upadłem lub coś się stało, automatyczny gest przykładania palca wskazującego do skroni symbolizować miał właśnie, że zrobiłem coś głupiego. Proszę, proszę spojrzeć, <laughs> tu zademonstrowałem swoje triki yy, wideo, montażu, ponieważ no, w tamtym czasie nie, nie stać mnie było na kamerę, ale jeżeli chociaż pięć minut miałem dostępu do takiego sprzętu, no to wymyślałem takie rzeczy. Nauczyłem się robić yy, po prostu nagranie yy, z pustego krzesła. Nagle wskakiwałem ni stąd, ni zowąd. Wtedy, na tamte czasy, no to był nie lada trik. <laughs>
Jak, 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 jak. Zobaczcie. Nie no, taki stary wiejski na dukach, nie no. Ja tym Juraj, to takie fajne.
Z kolegą, rówieśnikiem Maćkiem często uwielbialiśmy przy takiej muzyce tak, wiecie, bąsować, stać i tak w jednym miejscu sztywniutko podrygiwać w takt.
Nie ma dzieci to.
Proszę zauważyć, to były lata osiemdziesiąte. Kult Kazik Staszewski jeszcze nie napisał piosenki Gdy nie ma dzieci. Mo- mogę powiedzieć jasno, że to pewnie było motywem, który go zainspirował, bynajmniej we snach. Ale właśnie nie ma dzieci. Spójrzcie na to, co się później wydarzyło. Amiga tysiąc dwieście z rozszerzeniem na dyskietki i nie tylko tam. Tak naprawdę no jest to sprzęt z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Amiga, Commodore. Klawisze, o których marzyłem w tamtym czasie. Przypominam, miałem czternaście lat. Kolega również, nawet nie, młodszy był chyba rok. Powtarzałem bowiem klasę podstawową. Jedną. No a to był syntezator Yamaha. Drugi stał Roland. Oto koniec części pierwszej tego materiału. Do następnej części zapraszam niebawem.
Yo, yo. Yo! Get down.